Cześć, witajcie. ZielonaBrama dzisiaj wycina kolejnego orzecha.
To, to w
Tak. E, tu wycinałem tego pierwszego mojego dużego orzecha. Teraz wycinam kolejnego. Właśnie złamałem górę samochodem. No nie pokażę wszystkiego, bo tu dużo się dzieje na placu. I jak zwykle moja metoda: opitolić go, zostawić słup, pal i ścinamy pala, tak, bez gałęzi. Tam mi jeszcze została tamta gałąź wisząca nad tym, nad kurnikiem, dobrze, że jest betonowy strop. No i teraz zaczepiłem kolejną gałąź. Idę tam naciąć, naciąć do połowy, a później pociągnę, ale to trzeba wyczucie mieć, bo kurczę, nie można za dużo, nie?
Dobra, jedź. No. Jeszcze. Tak? Jeszcze.
Jak zrobisz kupę, to to nam poleci.
No i mamy akcję pod tytułem ściąć pala. Nie rozumiem tych obaw odnośnie płytkiego klina przy wycinaniu pala. Znaczy ja rozumiem, kiedy to jest niebezpieczne. Niebezpieczne jest, jeżeli jest rutyna. Nie wolno tak pracować rutynowo. Nie wolno się nauczyć takich zwyczajów ścinania, tak? W lesie nie ma z tym żartów. A jak wiecie, macie tutaj jeden pal, kontrolowane warunki, to nie ma źle. Ocena sytuacji. Od tej strony muszę mu klina naciąć. Dobrze, że tu jest, tak, nie ma szpica takiego, że tu jest w miarę płasko. Drzewo niestety jest pochylone w drugą stronę. Tam jest pochylone, a ja będę tam, w tamtym kierunku. A jest pochylone tam, że tak powiem, sto dwadzieścia stopni gdzieś, może i sto czterdzieści pięć.
Ale jaki jest plan? Plan jest taki, aby go mu wcięcie aż do połowy zrobić. Muszę zrobić większe wcięcie. No to nacinam go. Później linę zaczepię. Łańcuch niestety mam luźny. Kurczę, naciąg mi się uszkodził. Nie mogę bardziej naciągnąć łańcucha, ale fajnie idzie. Do, ale nowy, nowy łańcuch pół dłuto, takie za dwadzieścia osiem złotych chyba kupiłem. Nawet fajnie idzie ten łańcuch, ale zobaczymy przy pniu, jak to będzie. No i mówiłem o luźnym łańcuchu i spadł, kurczę, no widzicie, wykrakałem. Wykrakałem. Czy to się uda? Kurczę, mam luźny łańcuch, no niestety. Fajnie ten łańcuch bierze, kurczę, zadowolony jestem. Żaden sztil zwykły, a nie, więcej troszeczkę mogłem naciąć. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. A zlazło mi. Tak się zablokowało. Dobra, Filip. Widzę, że chodzi, widzę, że chodzi. Nie, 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 ty nie ruszaj. Ty nic widzę, nie ruszaj. Nie wiem, po... przesunął się. Poluźniło się, dobra, naciągnę go.
Teraz niebezpiecznie.
Pociągnę go, może pójdzie. Ja go spróbuję go pociągnąć i może pójdzie w całości teraz.
Nie no, pójdzie.
On się złożył całkiem na tą stronę.
Ach, zaskoczony jestem, bo myślałem, że pójdzie tak, a jednak naciąg dał swoje. Naciąg zadziałał. Kurczę, nie spodziewałem się. Troszkę nie do końca kontrolowanie. Nie do końca to było w kontrolowany sposób, ale udało się. I oczywiście to jest błąd, tak. <laughs> Tu jest wyżej, w kierunku prze-, przechyłu, a tu jest niżej, to jest błąd, to jest błąd. No i załadowany, załadowany. Pomocą żurawia, ale niestety ten żuraw już mi puszcza olej. Teraz, już, teraz w tym momencie już jest bezużyteczny, już nie ma więcej oleju. Cały olej wypłynął. Ten ostatni kawałek to tak prawie na tą wysokość, co trzeba podnieśliśmy. Sobie poradziliśmy z tym. No i dzisiaj niedziela, niedziela. Profanujemy dzień niedzielny i trzeba to przewieźć, nie? Do tartaku.